Siemanko, z tej strony Lisek Workout. Na tym filmie przedstawię Wam pierwszą część rozgrzewki składającą się z dwóch etapów. Pierwszy etap to podniesienie temperatury ciała, drugi etap to rolowanie. Podniesienie temperatury ciała ma na celu przygotować nas do dalszej części rozgrzewki oraz treningu, a podnieść temperaturę ciała możemy poprzez skakanie na skakance, bieganie czy też rowerek. Ważne jest, aby wysiłek był o niskiej intensywności. Drugi etap to rolowanie. Rolowanie pomaga uelastycznić mięśnie i przygotować je do wysiłku. Jednocześnie nie powoduje spadku siły mięśniowej ani bólu. Ok, moi drodzy, jeszcze taki mały tip ode mnie. Ja przed każdym treningiem roluję całe ciało, zaczynając od łydek, kończąc na przedramionach. Ok, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik będzie przydatny. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, daj znać w komentarzu, a ja będę kręcił dalej.